pięć prawy przyciąć otwiera, za szczytem dwieście, siedem prawy minus, przechodzi cztery i pół lewy ciąć, wyjście szczytem, sto, ciąć sześć prawy, dziewięćdziesiąt, pięć lewy ciasny, przyciąć wyjście szczytem, sto dwadzieścia, pięć lewy podwójny, sto osiemdziesiąt, cztery prawy przyciąć, sto pięćdziesiąt, cztery lewy przyciąć otwiera, sto dwadzieścia, za szczytem sześć prawy ciasny ciąć, dziewięćdziesiąt prostój, cztery i pół lewy szczytem otwiera, dwieście, sześć lewy minus, osiemdziesiąt, pięć prawy w bok wąsko, dwieście, pięć prawy przyciąć, sto osiemdziesiąt prostój, trzy prawy szybki, dwieście, siedem prawy szczytem nie ciąć, dwieście prostój, siedem lewy krótki wyjście szczytem, sto sześć prawy krótki, sto pięćdziesiąt, szczyt lewą sześćdziesiąt trzy prawy ciasny, siedemdziesiąt prostój, dwa lewy przyciąć później, przechodzi dwa prawy, osiemdziesiąt, sześć lewy nie ciąć, przechodzi siedem prawy przyciąć, przechodzi sześć lewy ciąć, sto dwadzieścia prostój, siedem lewy plus, sześćdziesiąt meta, trzy lewy plus.